Witam was bardzo serdecznie, ja jestem VIP w dzisiejszym odcinku. W takim trochę nietypowym odcinku. No, chciałbym przeprosić Dasta. To nie miał być prank. Nie wiem, co mnie pokusiło, żeby stworzyć sobie kanał COVID-19 i napisać, że ten film jest do dupy i że są prawa autorskie. Nie wiem, co mnie pokusiło, nie wiem, skąd to wziąłem, ale Dasta chciałbym bardzo przeprosić za to właśnie, za to całe zamieszanie. Chciałbym właśnie go przeprosić. Ten odcinek nie będzie długi, on będzie trwał tylko 6 minut. Ten odcinek może być trochę nietypowy. Nie umiem właśnie z siebie to wyrazić. No niestety pan szanowny youtuber kolega właśnie mnie zablokował. Jak do niego dzwoni, to poczekajcie jeszcze chwilę, pokażę wam. Dlatego jak widzieliście to nagranie, niestety zablokował mnie, niestety zablokował mój numer. Nie umiem się do niego zadzwonić ani dopisać. Jak już próbuję pisać, to nie wiem, czy widzi te wiadomości. Chciałbym ciebie przeprosić za to całe zamieszanie, za te przekleństwa, co tam pisałem, ale naprawdę też również się wkurzyłem, że no może no racja, no nie powinienem tak robić, że tworzyć kanału i pisać tobie różne rzeczy dziwne, że to są prawa autorskie. Przemyślałem sobie to, chciałem z tego zrobić pranka, ale nie, sorry, nie chciałem z tego zrobić pranka. Również chciałem zrobić pranka podobnego w tym stylu, ale nie zrobiłem. Dlatego ciebie to nie jest prank, na pewno na 100% możesz mi uwierzyć, to nie jest prank tego typu. Miał być prank, prank miał być z innej wersji. Po zobaczeniu materiału od Dasta oczywiście macie link w karcie, odcinek, znaczy link w opisie, już nawet nie wiem, co mam mówić. Dzisiaj będą dwa odcinki. Będzie ten odcinek i również będzie dalszy odcinek z miksowania różnych takich bicików. Chciałbym ciebie przeprosić, Dast. No, przeprosić za to całe zamieszanie, tak jak już ci mówiłem. Nie chciałem tego robić, nie chciałem robić na tobie pranka, ale no niestety nie wiem, co mnie pokusiło. Nie wiem, czym się tak zaimprowizowałem, że po prostu zrobiłem tego. Nie, znaczy, nie, to nie jest prank. Muszę z siebie to wydusić. To nie jest prank. To nie jest prank. To nie jest prank. Prank to by był taki, jakbym ci to powiedział. To nie jest prank. 100% to nie jest prank. Dobrze, ale jedną rzecz nie rozumiem. Dobrze, okej, zablokowałem cię, ale cię odblokowałem. I teraz jak ty powiedziałeś, że mogłem zadzwonić. No dobrze, okej, chcę zadzwonić, ale to teraz jak mam do ciebie zadzwonić, jeżeli mnie zablokowałeś? Tego jednego nie rozumiem, a poza tym, po co prowadzić tą wojnę? Do czego tobie to w ogóle służy? Po co, dlaczego? Nie rozumiem tego, do czego ty dążysz. Pisałem tobie i w komentarzach, że cię przepraszam, znaczy nie, że cię przepraszam, nie, ale pisałem tobie, że zrobię odcinek i że zrozumiałem, że nie chcę już tej wojny dalej prowadzić. To ty, do czego ty dążysz? Powiedz mi, napisz mi w komentarzu, do czego ty dążysz, albo mi po prostu odpisz na wiadomościach, albo mi po prostu, kurczę, oddzwoń. Ja wiem, że ja tam niecenzuralne słowa wpisałem. Przepraszam ciebie za to, no ale do czego ty dążysz? Powiedz mi, Daście, do czego ty dążysz? Potem ja bym jeszcze chciał, żebyście zasubskrybowali jego kanał. Tutaj macie teraz Dast 10 subskrypcji, Mechłop 11. O, jeszcze też można powiedzieć tak, że zasubskrybowałem. Oczywiście nie zapomnijcie o mnie, o mojej subskrypcji. Ja się z wami żegnam, cześć.
No i po paru godzinach od wrzucenia odcinku posłałem przez SMS-a link kuzynowi do tego filmu. Po chwili mi pisze, czy tam po godzinie, co to jest? No, ja mu piszę film, coś tam, zobacz, nie? Patrzę, dalej nie ma komentarza <clears throat> od kuzyna. Dalej nie ma, dalej nie ma, no. Myślę sobie, dlaczego on nie pisze, nie? I w końcu patrzę, ktoś napisał. Ale przecież to nie kuzyn, COVID-19, no to nie kuzyn, nie?
Ach, a co napisał? No i tak, dlaczego będę miał tyle montowania? Ponieważ będę wam pokazywał każdy komentarz, tak, na ekranie. Pierwszy komentarz to jest od tego COVID-19. Spoko. SPK to jest spoko. Ale ty wiesz, że są prawa autorskie? Z tego co wiem, to prawa autorskie są, powinno się je nakładać, gdy odcinek już został opublikowany na YouTubie lub został usunięty z YouTube'a, ale już był wcześniej na YouTubie, a ten odcinek nigdy by na YouTube nie został wrzucony, bo chyba kuzyn już nawet go w pamięci w telefonie nie miał. Więc no chyba, że ja się mylę. No, piszcie w komentarzach, może wyślijcie mi stronę z przeglądarki właśnie, gdzie to o tym piszę właśnie. Może wy wiecie, więc bardzo bym chciał wiedzieć, ale to nie ma wielkiej różnicy. Dobra. To była pierwsza zaczepka, ale taka spokojna zaczepka. O, ja odpisuję <coughs> to, co wam mówiłem. No, ale ten odcinek nie został opublikowany na platformie YouTube, został tylko nagrany, no chyba że to się też wlicza. I teraz tak. Po chwili on odpisuje, okej, spokojnie, ale skąd masz ten materiał? No i myślę sobie, obca osoba, nigdy go nie widziałem w ogóle, żeby oglądała moje filmy. No, pyta się, skąd mam ten materiał, co ją to obchodzi. No i tak jakoś mnie naszła chęć, bym sprawdził jego kanał. Wchodzę na jego kanał, na kanał COVID-19, patrzę, nie ma filmów, nie ma nic, loga nie ma, tylko właśnie C. No i wchodzę na informacje. <clears throat> Też chyba opisu tam kanału nie było.